TVG-9. No, oberwało się ostatnio i Rydzykowi, i Ziobrze za to, że o polskich problemach, o polskich patologiach zaczęli mówić już także na forum międzynarodowym. I tutaj posypała się na nich lawina ataków i to właśnie ze strony tych, którzy zawsze Polskę szkalowali, zawsze mieli ją za nic, a teraz pokrętnie zarzucają i Rydzykowi, i Ziobrze to, że niby szkalują Polskę przed światem. I tutaj niestety na lep takiej propagandy poszli także ludzie o poglądach prawicowych, patriotycznych, dali się tutaj nabrać. No, pewnie przemówiła do nich analogia do tego, że w kraju tak samo jak w rodzinie, jak się dzieje coś złego, to tego na zewnątrz się nie wywleka. Ale tutaj w przypadku dzisiejszej Polski to jest bardziej inna analogia, też rodzinna. To mi przypomina sytuację, w której no, na przykład w rodzinie została córka zgwałcona, a rodzice zatuszowują sprawę, nikogo o tym nie mówią, nigdzie nie zgłaszają, żeby nie było wstydu. Nie, to nie jest dobra postawa. I analogicznie do sytuacji Polski, do kraju. Jeśli Polacy są gwałceni, jeśli kraj jest niszczony, to trzeba o tym mówić głośno, także na świecie, także na forum międzynarodowym. I chciałbym tu przy okazji przytoczyć słowa Norwida, które przez długi czas stanowiły motto pisma Poza Układem, wydawanego w Gdańsku przez parę lat przez Annę Walentynowicz i Państwa Gwiazdów. Czy ten ptak kala własne gniazdo, który kala? Czy ten, co mówić o tym nie pozwala?